Kościół Świętego Józefa. dwudziesty dziewiąty październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj jest osiemdziesiąta rocznica, jak w obozie Dachau dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku został umieszczony ksiądz Józef Woźniak, urodzony w Hamburgu siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Kapelan w szpitalu w Owińskach, jego pierwszej placówce, gdzie zostało jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku zamordowanych tysiąc pacjentów. Dzisiaj jest również rocznica, jak we Freising święcenie diakonatu otrzymał papież emeryt dzisiaj Benedykt szesnasty, B szesnaście. Wyświęcił go na diakona sześćdziesięciodwuletni biskup Neuhäusler, więzień Dachau od jedenastego lipca czterdziestego pierwszego roku, kiedy tu w Hamburgu zamordowano biskupa Leona Wetmańskiego z Płocka, urodzonego w Żurominie, w Żurominie jedenastego, dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset, nie, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Rocznicę jego urodzin tutaj, w tym kościele, dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku była Niedziela Bożego Miłosierdzia z Jezusem Miłosiernym na dwóch cokołach, na dwóch kolumnach Eucharystii Matki Boskiej. Prowadził tutaj, mówił o męczennikach z Lübeck obecny papież Franciszek, który zamknął kościół trzynastego marca w dwa tysiące dwudziestym roku, a nowe porządki wprowadził osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, również w tym kościele, kiedy ustanowili i w Dachau świętym koronawirusa Jana Pawła drugiego, świętego z Wadowic, który się urodził osiemnastego maja w dwudziestym roku w domu Żyda Bałamuta, w dniu, kiedy w Rzymie Leon Dehon poświęcił kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla. Króluj nam Chryste.